Ło! Nie, gdzie, gdzie jest ten? Czekaj, przeładować. A, nie, zamknąłem, nie zamknąłem. A, o cześć, otworzysz? A.
Ja jestem ninja, jestem ninja.
Przejebałem. I jump. Spokojnie. Ja se, ja se teraz safe jump.
Tak, gra safe.
O co? Kurwa, ej! Co się tam stało? Ty, bo nawet nie...
Nie wiem, wygrałem.
No wiem, że wygrałeś, ale czekaj, bo kurwa nie rozumiem tak trochę, co się tam odjebało.
Nie wiem, ty dostałeś pompę fartowną jakąś ze ścianę.
Ale czekaj, bo ty dostałeś, jak ty jakby strzeliłeś w daszek.
<laughs> Kurwa, ja wygrałem, co jest?
No.
<laughs> Kurwa, z Radykiem wygrałem trzy zero.
No G G, nie? No lepszy, no ale wygrał lepszy, nie? Ale kurwa to jest dziwne.
No nie wiem, nie. Jakby to było tak, że mieliśmy mniej więcej tak po pięćdziesiąt ciągle H P, nie? On mi dał, to była taka runda, gdzie w ogóle mi dał hita przez, przez daszek, a druga runda, a pierwsza tam runda to była ta, gdzie mi, gdzie on pompy nie dostał. Ciało. Nie, powinien wtedy zginąć. To powinno być jakieś dwa dwa wtedy. A pieprzona klątwa.
Ej, ale Radyku. <laughs> To było takie fartowne.
A nie wiem, kurwa, właśnie, nie? To było takie bardzo obvious, że to było tak, że wiesz, albo, albo ja, albo ty, bo to możemy jeszcze raz zawalczyć z chęcią.
Kurwa. No i dobra.
Nie wiem, Focznik, co ty na to?
Nie.
Podejmujesz się wyzwania?
Nie.
<laughs> No czemu no, nie miej małych jajec, dawaj.
<laughs> Mam małe jajka. <laughs> Bo z tobą to ciężkie będzie wygrać drugi raz.
Dawaj, przecież teraz mnie rozjebałeś, dawaj, jeszcze raz.
Rozjebałem ci, ale wiesz, jakie to było fartowne?
Dawaj, no dawaj jeszcze raz.
Nie, ale nikt by nie postawił, że wygram z tobą. Nikt. Nikt.
Ale no co z tego?
A jedna osoba by postawiła i by wygrała milion złotych.
Dawaj jeszcze raz.
Pozdro.
Dawaj jeszcze raz.